Choć zespół drugoligowy M K S Wieluń jest już po sezonie, nie oznacza to, że w klubie nic się nie dzieje. Dzieje się i to sporo. Zarząd stowarzyszenia postanowił nie przedłużać umowy z trenerem Dariuszem Torchałą na prowadzenie drużyny seniorów w sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym. Jednocześnie na stanowisko szkoleniowca pierwszej drużyny powołał Tomasza Derbisa. Nowy trener w minioną sobotę spotkał się z zawodnikami drugoligowego zespołu, a bezpośrednio po spotkaniu zgodził się odpowiedzieć na nasze pytania.
Tomasz Derbis, nowy trener drużyny drugoligowej od sezonu dwa tysiące trzynastego dwa tysiące czternastego. Może przedstaw się na początku, Tomek, i twoje największe dotychczasowe osiągnięcia tutaj w klubie M K S Wieluń. A może o tym najpierw, jak byłeś zawodnikiem, w których latach, może cokolwiek przypomnisz kibicom i telewidzom.
No, tutaj akurat e, <laughs> pamięć jest zawodna, ale e, grałem w latach dziewięćdziesiątych, początek lat dziewięćdziesiątych. E, doszedłem do juniora młodszego, niestety później grupa uległa rozwiązaniu. Do tego czasu e, byłem zawodnikiem kadry makroregionu, był to makroregion, w którego skład wchodziło e, kilka województw, e, więc no tutaj byłem jednym z zawodników tej kadry. Jeżeli chodzi o późniejsze moje losy, no to grałem w Łodziance, ale niestety po kontuzji kolana e, moja kariera uległa zatrzymaniu, więc e, już nie kontynuowałem później e, gry. Ukończyłem studia na Akademii Wychowania Fizycznego w Katowicach. Następnie w dwa tysiące pierwszym roku e, ukończyłem kurs trenera drugiej klasy na A W F-ie w Poznaniu.
Które roczniki tu w M K S-ie prowadziłeś i które najbardziej zapamiętałeś?
No cóż, tutaj naj, największe osiągnięcie moje i chłopców, którzy ze mną pracowali, to czwarte miejsce w dwa tysiące szóstym roczniku z rocznikiem osiem, dziewięć, dziewięćdziesiąt.
Juniora młodszego.
W grupie juniora młodszego na Spartakiadzie Młodzieży w Elblągu. Następne osiągnięcia to siódme miejsce w dzieciach w dwa tysiące dziesiątym roku. Kolejne osiągnięcia to w dwa tysiące dwunastym dwudzieste pierwsze miejsce w Polsce. No i tegoroczne osiągnięcie to dziewiąte miejsce w Polsce w juniorze młodszym, gdzie, gdzie zajęliśmy niestety w półfinale trzecie miejsce, przegraliśmy z mistrzem Polski oraz z czwartą drużyną Mistrzostw Polski.
Dodajmy jeszcze, że jesteś na, na co dzień nauczycielem w szkole, z której wyszedłeś, jeśli dobrze pamiętam. Tam też były cokolwiek, nie największe, ale też sukcesy.
Och, ciężko.
Szkoła podstawowa numer jeden, a teraz gimnazjum numer jeden.
Tak, tak, chodziłem do szkoły podstawowej numer jeden i tam no, byliśmy oczywiście w swoich, w swoich, w swoim czasie wielokrotnie mistrzami województwa e, sieradzkiego. E, graliśmy w, w Mistrzostwach Makroregionu i tam też zajmowaliśmy czołowe miejsca.
Kiedy nadeszła propozycja objęcia drużyny seniorów w M K S-ie i czy długo biłeś się z myślami, czy się zgodzić?
No, ta propozycja przyszła nie tak dawno w sumie, po zakończeniu e, sezonu seniorów. Miałem troszkę czasu na zastanowienie się, przemyślenie e, tej...
Dodajmy, że bywałeś na meczach i cokolwiek wiesz o tej drużynie.
Tak, to część chłopców no, grała pod moimi skrzydłami, część znam po prostu z treningów. Byłem prawie że na każdym meczu, który był tutaj w Wieluniu, więc, więc, więc wiem, jakim potencjałem ta drużyna dysponuje i to po prostu zachęciło mnie do tego, żeby objąć posadę pierwszego trenera.
Czy byli, były jakieś chwile wahania, czy po prostu przy, przyszła propozycja i za godzinę na drugi dzień powiedziałeś, zgadzam się?
Nie, nie, to nie, nie było tak, takie proste. Najpierw musiały być konsultacje rodzinne, po których no, dopiero doszedłem do wniosku, że, że będę chciał się podjąć tej, tego zajęcia, tej pracy i, i mam nadzieję, że z jak najlepszym efektem.
Jesteś właśnie po spotkaniu z zawodnikami. Yy, możesz tak w skrócie powiedzieć, yy, o czym, nie, nie w szczegółach oczywiście, ale czy, czy, jakie tematy żeście poruszali z, z zawodnikami?
No, tutaj przede wszystkim zostałem przedstawiony przez prezesa zawodnikom. E, No, przedstawiłem swoją jakąś tam wizję pracy z nimi, począwszy od okresu przygotowawczego poprzez już okres startowy. Jakieś tam warunki tej współpracy, myślę, ustaliliśmy. I tyle. I spotykamy się pierwszego sierpnia i rozpoczynamy pracę.
Yy, czy już wiesz mniej więcej, bo tak już wróble ćwierkają na dachu, że troszkę się będzie ta kadra różnić od poprzedniego sezonu? Yy, na kogo konkretnie nie możesz liczyć i co, cokolwiek odnośnie wzmocnień?
To wszystko jest w trakcie, że tak powiem, no jeszcze wyjaśniania, jeszcze studenci, ci, którzy dopiero gdzieś na studia startują, osoby po maturze, dopiero będą za jakiś czas wiedzieć, gdzie, gdzie faktycznie będą przebywać. Ale jeżeli chodzi o zawodników z poprzedniego sezonu, to na pewno w pierwszym, w pierwszym, w pierwszej rundzie nie będzie grał Paweł Chłód, być może wzmocni nas w drugim, w drugiej części sezonu.
Już ktoś kończy też karierę?
Kończy, kończy Zbyszek Kędzia, kończy prawdopodobnie Andrzej Adamczyk. No, o innych osobach no nie wiadomo, są jakieś tam znaki zapytania ze względów zdrowotnych kilku zawodników, ale na tą chwilę wolałbym, żeby Z ich strony padła jakaś jasna deklaracja przed przystąpieniem do okresu przygotowawczego. Oczywiście będą też wzmocnienia i tutaj wydaje mi się, że dużym wzmocnieniem może być powrót do, do Wielunia Łukasza Piwnickiego oraz Maćka Krekory.
Yy, uważam, że, że trener, <laughs> jestem zdania, że, że trener raczej ci nie, nie wskazywał miejsca, jakie powinieneś na, na koniec osiągnąć z drużyną. Czy, czy ty sam sobie stawiasz jakiś cel? Bo wiem, że Darek Torchała zajął piąte miejsce w tym jako absolutny beniaminek. Czy, czy jesteśmy w tym samym miejscu za rok i, i będziesz mógł, po, po której pozycji będziesz mógł powiedzieć, że wszystko zrobiłem, jest dobrze, jestem zadowolony z tego sezonu?
Cóż, no, Darek naprawdę postawił z całą drużyną oczywiście, bo, bo to jest osiągnięcie drużyny i oczywiście Darka, postawił wysoko poprzeczkę i tutaj oczywiście będziemy chcieli tą poprzeczkę dosięgnąć do tej poprzeczki. Jeżeli tylko będzie zdrowie i odpowiednie zaangażowanie drużyny, to myślę, że ta poprzeczka jest jak najbardziej do osiągnięcia. Jednak nad jakimiś konkretnymi celami typu e, pierwsza trójka, na tą chwilę raczej na tym się nie koncentrujemy, tylko raczej będziemy się koncentrować na odpowiednim przygotowaniu do, tej, do tego sezonu, a co za tym idzie do każdego meczu. I tutaj raczej będziemy myśleć o każdym meczu, żeby po prostu ten mecz wygrać, pokonać przeciwnika, a nie o zbieraniu punktów, kalkulowaniu, liczeniu i to są nasze cele. Bardziej będziemy myśleć krótkoterminowo, aniżeli gdzieś starać się wypatrywać jakiegoś no, celu, który może być tak naprawdę nierealny, więc tutaj każdy mecz będzie dla nas tak samo ważny, do każdego mam nadzieję, że będziemy podchodzili tak samo zaangażowani. I to tyle.
Tu odnośnie wzmocnień wspomniałeś o naszych wychowankach grających ostatnio w Oleśnicy, a czy jeżeli pamiętamy, że prowadziłeś juniorów młodszych w ostatnim sezonie, zająłeś dziewiąte, dwunaste miejsce w Polsce z nimi, oni, czy z tych zawodników, którzy teraz osiągną wiek juniora, czy ich też bierzesz pod uwagę?
Tak, tak, oczywiście. Tutaj na pewno chłopcy, którzy będą grali w juniorach, oni raczej będą mieli ligę krótką, więc tu myślę, że oni też będą wzmocnieniem tej drużyny seniorów i też będę chciał po nich sięgać, korzystać z nich. I tutaj ze strony trenera Wojtka Psui mam jak najbardziej takie przyzwolenie, czy przyzwolenie współpracy, że, że będzie można z tych zawodników korzystać.
Zakładamy, że oglądają nasz, nas w tym momencie też juniorzy młodsi i, i w tym momencie się dowiadują, że, że nie będziesz ich trenerem. Czy oni zostali, no, zostawieni sami sobie, czy jest jakaś ciągłość tutaj szkoleniowa? No może raczej pytanie do prezesa, który stoi obok, ale może ty już wiesz coś na ten temat.
Tak, tak. E, e, juniorzy młodsi wiedzą już, że od przyszłego sezonu będą e, pod opieką innego trenera i w przyszłym tygodniu nastąpi spotkanie właśnie z nowym trenerem i, i moje chłopców. Chcę po prostu ich tam wprowadzić, zapoznać ich z nowym trenerem. Jednak na tą chwilę wolałbym jednak nie zdradzać,
Przedstawimy go i porozmawiamy.
tak, nie, wolałbym nie zdradzać tej tajemnicy, małej tajemnicy, więc no myślę, że tak pod koniec przyszłego tygodnia to się rozstrzygnie, chłopcy już będą wiedzieli, kto będzie ich nowym trenerem. Aczkolwiek mam od nich, miałem już deklarację wcześniej, że
Że to nie, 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 że odchodzisz nie wpłynie na, na ich ewentualną rezygnację czy coś takiego.
no wcześniej zadeklarowali, że będą trenować, poza tam dwoma, trzema wyjątkami, no, którzy, niektórzy chłopcy po prostu e, będą stawiać bardziej może na naukę niż, niż na sport i, i tutaj to jest e, wliczone po prostu i, i myślę, że nie spowoduje tu jakiegoś, jakiejś dezorganizacji.